Siemanko, w jakiej kolejności robić działania SEO? Dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak ja zazwyczaj podchodzę do nowych tematów w pierwsze 3 miesiące, które zazwyczaj są najtrudniejsze i jest najwięcej roboty. Także nie przedłużając, lecimy z tematem. Pierwszy miesiąc to zazwyczaj audyt i analiza słów kluczowych. Dlaczego? Dlatego, że musimy wiedzieć, w jakim stanie jest nasza strona. Audyt zawiera takie informacje jak: czy jesteśmy widoczni na interesujące nas frazy, na których miejscach, czy dobre strony się pojawiają na te frazy, czy wszystkie strony są zaindeksowane i w drugą stronę, czy śmieci nie są zaindeksowane. Czy treści na naszej stronie są zoptymalizowane, czy długość tekstu jest odpowiednia, czy struktura naszej strony jest odpowiednia, czy Google i użytkownicy mają łatwość dotarcia do tych elementów na stronie, na których im najbardziej zależy. I tak na dobrą sprawę to jest tylko część rzeczy, które wchodzą w skład audytu, także tak jak już tutaj widzicie, taki audyt potrafi zająć trochę czasu. No i też często w tym miesiącu robię analizę fraz kluczowych po to, żeby zrozumieć, w jaki sposób ludzie nas wyszukują i żeby potem używać dokładnie tych samych fraz u siebie na stronie. Drugi miesiąc to zazwyczaj miesiąc, w którym wdrażamy te wszystkie optymalizacje. Tak jak mamy już rozkminione, co jest nie tak, no to w drugim miesiącu wdrażamy poprawki na treści już istniejące na stronie, tak? Czyli optymalizujemy już istniejące strony, optymalizujemy już istniejące page title, nagłówki, dopisujemy treści do już istniejących stron, opisy kategorii, produktów, usług, tego typu rzeczy, tak? I trzeci miesiąc zależy od tego, jak nam poszły dotychczasowe działania. Jeżeli widzimy efekty naszych działań, no to w takim razie teraz jest dobry moment na rozbudowywanie naszej strony, tak? Czyli na przykład na tworzenie nowych stron kategorii, których jeszcze nie mamy, na tworzenie nowych wpisów blogowych, które dotrą do nowych osób, tak? To jest też dobry moment na zrobienie content gapu, czyli zobaczenie, na co konkurencja jest widoczna, a my nie, tak? Czyli teraz będziemy ten fundament, który mamy, będziemy go rozbudowywać o nowe frazy kluczowe. Czyli to z grubsza są pierwsze 3 miesiące. Jeżeli chcecie zobaczyć pełny film na ten temat, zapraszam na mojego YouTube'a. Wiadomo, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.